Siema. Siema, witajcie w kolejnym filmie z Brawl Stars. A i przepraszam za tamtego posta wczorajszego, ale wczoraj się tam zrobił pokój. Wiecie chyba, o co chodzi. Boże, rok tego nie widziałem. A i w ogóle jednak nie będę robić spamsów widzów na razie, bo na razie mam z dwadzieścia ileś subów. Może, może to się po tym filmie zmienić. No. No i oczywiście możecie właśnie to zmienić. A my gramy. Boże! Czemu? He. Rakietcy, rakietcy. Uciekamy przed rakietcami. No i oczywiście przypominam, że nie jeszcze znajomy nie chcę dodawać tego. Co za kupsko! Dobra, nie. Nie, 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 nie. Help, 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 help. Help, help. Rakietki. Nóż! O! Dobra, to jednak nie będzie za Brawl Stars. Musimy coś innego. I'm sorry. Widzowie, nie wiedziałem. Siup, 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 siup.
B. B, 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 B. B. Siup. Nie żyjesz. Dobra, i teraz będziemy musieli przełączyć grę, bo nie wiedziałem, że nie będę miał internetu. Jeszcze start dropa otworzę. No. Dobra. Nie wiem, co powiedzieć. No to tak. To jednak będzie odcinek losowe gierki dwa. Na dzisiaj bierzemy yy, no. Jak to się nazywa? City Smash dwa. No. Nie wiem, co tu robić. Tak szczerze, tu jest mało rzeczy do robienia. No. I wiem, co mogę zrobić. Zrobimy Ukrainę w skrócie. Siup. Nie, w sensie nie chodzi mi o całą Ukrainę, bo i że te regiony właśnie tylko graniczące z Rosją są, mają zagrożenie. Gdzieś tam chyba widziałem, nie pamiętam. Ale coś takiego na pewno było. Też, też propos Ukrainy. Czemu, czemu Polacy, niektórzy Polacy tak bardzo nie lubią Ukrainy? Naprawdę. Dlaczego? Dlaczego nie lubicie Ukrainy?
W sensie dla mnie to obojętne, nie jestem z Ukrainy, więc jakoś bardzo mi... W sensie, nie, że mi się to nie podoba, ale po prostu czemu? Bo ja tego nie rozumiem. Rosję mogę zrozumieć, ale to mi się przy okazji jeszcze bardziej nie podoba. Nie, w sensie wcześniej wspomniałem, że to mi się nie, że nie, mi się nie podoba, ale właśnie miałem na myśli, że mi się to nie podoba, a z Rosją to mi się jeszcze bardziej nie podoba. Czemu? Mi wytłumaczcie. W sensie wytłumaczcie mi z Ukrainą, dlaczego niektórzy nie lubią Ukrainy. Z Rosją nie musicie mi tłumaczyć. Rosja jest dla mnie zrozumiała jeszcze, chociaż nie, chociaż właśnie wiecie, czasem nie umiem się wysłowić, bo dopiero zaczynam na YouTubie. Kupa. Pewnie połowa z was teraz krzyknie, że to właśnie Ukraina była. Nie wiem, ale na pewno jest, jest jeden przedstawiciel tej głupiej armii, co teraz powie albo do ekranu, albo do siebie w mózgu, że to jest Ukraina, tamta kupa. Na pewno ktoś taki to będzie oglądał. No. <laughs> Co ja klikam?
Czołg zrespi się na budynku. Czołg respi się na budynku, tak jak wszystko, gdy mama, kiedy rodzice przyjdą sprawdzić. Czasem tak jest, że to, to, to w ogóle to nie jest mój tekst, ja, ja, ja tego nie wymyśliłem. Ten tekst wymyślił inny typ youtuber. No. Ale po prostu jest czasem tak, że mama się pyta, znajdź mi coś tam i ty po prostu szukasz tego, ale tego nie widzisz. Już. I, i mama mówi, jak tego nie znajdziesz, to będziesz miał karę, czy coś w tym, w tym stylu. I tak naprawdę nie masz, <laughs> nie masz wyjścia, musisz mieć karę, bo wiesz, że to coś respi się dopiero jak rodzice przyjdą. Ale pamiętajcie, to nie jest mój tekst. <laughs> A. Nie wiem, co chcę powiedzieć. Dobra, po prostu kończymy odcinek. Żegnam, pa. Jeśli zasubskrybujesz, widzimy się być może w następnym filmie.